Jest tam 60 chyba 2, 3 i Wigry, tak, w większości Wigry, choć też rowery inne na 20-calowych i większych kołach. Na pewno są to rowery polskie, w większości Rometu. Karat, Czajka, Flaming, Sokół, plus większe rowery typu Tyler, Waganty, Jubilaty. Mamy Karlisa, który był eksportowany na Stany Zjednoczone, robiony przez ZZR. No są uniwersale, to też są eksportowe rowery. Muszę się rozejrzeć. No do Duet, też starsze rowery ZZR-u. Tam jest Kobus, jest Eros, a są też rowery w produkcji polskiej od firmy Mesko. Tam jest Olimpia, Olimp. No i jeszcze coś tu znajdziemy. Nie pamiętam wszystkiego, bo dosyć szybka była akcja z przygotowaniem tej przestrzeni. Za to, że dalej jeżdżą. To chyba najbardziej za to. No są klasycznymi naszymi rowerami, przy których po prostu gdzieś tam wspomnienia ożywają, bo były to nasze no, po prostu dziecięce czasy. No oczywiście tak, no składane są, więc można i do autobusu to wziąć. Są specjalne torby, które tam widać na ścianach i w tych torbach ludzie po prostu to transportowali. Temu, żeby właśnie dawać radość, żeby przypomnieć gdzieś tam swoją młodość i tak, no żeby jeszcze ocalić to, co zostało do ocalenia, bo te rowery niektóre mają po 50 lat i więcej i jeszcze są w niezłej kondycji, więc chcemy je po prostu ocalić, pokazać też ludziom, że po prostu one są, były i mam nadzieję, że będą.
Rowerów jest tak dużo dlatego, że my robimy ten rajd od wielu lat, od 7 edycji już było Wigrami dookoła Wigier, dlatego rowerów Wigry i w ogóle składaków jest najwięcej, ale też są takie rowery, które są o wiele większe, na większych kołach. Są to rowery takie produkowane głównie przez ZZR, czyli te takie jakby protoplastę Rometu, a potem jest kilka Rometów, jest też ze Skarżyska firma Mesko, no, zbrojeniówka, która także robiła rowery, jest kilka takich rowerów. A miłość skąd? No jeżeli są rowery, jeżeli jest taka przestrzeń dookoła, czyli Suwalszczyzna, no to trzeba jakąś tę przestrzeń pokonywać i tymi rowerami to wychodzi chyba najlepiej tak naprawdę. Przede wszystkim są to rowery, które no my pamiętamy jako młodzi ludzie i wiele osób, które tutaj przychodzi, to szuka właśnie tych wspomnień i to jest jakby takie najfajniejsze, bo już ja też jestem w takim wieku, że te wspomnienia są dla mnie bardzo istotne. Lubię wracać do przeszłości, wydaje mi się, no może pewnie idealizuję tą przeszłość w jakiś tam sposób, ale właśnie jak widzę reakcję ludzi, że oni właśnie mówią, ja miałem taki rower, ja dostałem taki rower od kogoś tam, moja babcia jeździła takim rowerem, to jest dla mnie jakby no właśnie cały sens tej naszej wystawy właśnie się w tym zawiera, nie? Dobrze, że to jest, dobrze, że ci ludzie mogli tutaj przyjść, dotknąć tych rowerów, i przypomnieć sobie to, co było kiedyś po prostu. Jest chyba taka tendencja do taka chęć powrotu właśnie do tego, co było. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie, że jednak to jest taki objaw, nawet bym powiedział dzisiaj, no, taka forma, no nie wiem, styl życia może też troszeczkę, nie? Żeby jakby te rzeczy, które mogły być wyrzucone, zastąpione nowymi, one dostają drugie życie właśnie. Czasami takie jest, że to wnuk przejmuje na przykład rower i takim rowerem codziennie gdzieś tam dojeżdża do szkoły, czy ktoś tam do pracy i to ja myślę, że to jest chyba o to chodzi, żeby to jednak wróciło. No ktoś to kiedyś zrobił po coś, po to, żeby działało, no i skoro działa dzisiaj, to dlaczego tego nie wykorzystywać po prostu?